No nie mój typ muzyki, niestety, w tym przypadku, ale staliśmy jeszcze śmietankę, wisienkę w śmietance na torcie. Tak, tak. Wisienka w śmietance na lodzie. <laughs> Co ja gadam? Na torcie. Na torcie. Chodzi o tort. Pokaż mi. Nowy słoń. Od Braindead Family.
Yo, yo, będę grał w grę. Mid dwa, Absolute Zero, Zdziro. Hehehe. To wszystko wina gier, rapu, metalu, komiksów. Jesteście kurwa wszyscy zjebani. No wszyscy. Moim idolem był jebany Duke Nukem. Srałem na nauczycieli i wbijałem chuj w budę. I wiem, że po latach to jest niby ciut głupie, bo poza rzucaniem mięsem tak naprawdę nul umiem.
Tak jest!
Zakochany w dumie, średnio mądry dzieciak. Szczałem na naukę i chłonąłem chory przekaz kołkownicą z painkillera. Cię ty szmato rozkurwie. Uh, powieszę cię na ścianie jak jebaną kurtkę. Każdy shooter był jak objawienie Boga, choć mój komp był trupem i se chuja mogłem pograć. Ja miałem Komodorca, sąsiad miał Amigę.
Rel.
Chciałem po zamku Wolfenstein biegać z karabinem. Ciągła walka o życie, Splatterhouse i Franco, Hexen, Bloodwitch Haven, Carmageddon i Diablo. Moją wybranką serca była Sonia z Mortala. Więcej gore i rzezi niech sika posoka po ścianach. Hej, kocham gry i przemoc, przynoszę wam morze krwi i terror. Kiedyś nie wierzył we mnie nikt, ty ściero, a dziś nie wierzą, że można zarabiać kwit z tego. Hej, kocham gry i przemoc, przynoszę wam morze krwi i terror. Kiedyś nie wierzył we mnie nikt, ty ściero, a dziś nie wierzą, że można zarabiać kwit z tego. Gry powodują przemoc, wcale nie otoczenie, wcale nie patologia, starzy i nauczyciele. To wszystko przez piksele, macie krew na rękach. Pękalski i Trynkiewicz pewnie grali dużo w Quake'a. Jeśli twój dzieciak ledwo
<laughs> Ja pierdolę. Nie można tak nawinąć, nie można. Co chłop robi? Ja pierdolę.
Wcale nie patologia, starzy i nauczyciele. To wszystko przez piksele, macie krew na rękach. Pękalski i Trynkiewicz pewnie grali dużo w Quake'a. Jeśli twój dzieciak ledwo do stołu głową sięga, a ty zamiast Mario dasz mu popykać w Manhunt, to wiedz, że to nie gierka będzie winna czemukolwiek, tylko rodzic, który posadził dzieciaka przed kompem. Czepiali się książek, wygoogluj se ziomuś. John Lennon zginął przez buszującego w zbożu. Czepiali się horrorów, oskarżali świat muzyki. Gdy podusił swoją siostrę, bo oglądałem T V. Hej, winni są ludzie, którzy popełniają zbrodnie. Winna jest zjebana matka i zjebany ojciec. Chcą obwinić kogokolwiek, byle tylko nie siebie. Siekierę do pracy kazał wziąć mi Schwarzenegger. Jestem człowiekiem i rozumiem mechanizmy. Dobrze wiem, jak frustracja może ci zjebać myśli, lecz nie jestem dziecinny, robiąc siebie ofiarę. Nie obwiniaj kogoś za to, co sam odjebałeś. Hej, kocham gry i przemoc, przynoszę wam morze krwi i terror.
Jezu, jakie to jest dobre! Stary! Przejście ze zwrotki do refren to jest jakiś masterpiece, nie? Chłop ma tak łeb wielki.
Robiąc siebie ofiarę, nie obwiniaj kogoś za to, co sam odjebałeś.
Samo przejście jest tak clean.
Hej, kocham gry i przemoc, przynoszę wam morze krwi i terror. Kiedyś nie wierzył we mnie nikt, ty ściero, a dziś nie wierzą, że można zarabiać kwit z tego.
Hej, kocham gry i przemoc, przynoszę wam morze krwi i terror. Kiedyś nie wierzył we mnie nikt, ty ściero, a dziś nie wierzą, że można zarabiać kwit z tego. Na bicie Nobody. Poka gnoja, poka śmiecia śmierdziela, poka pyzę. Woo! <laughs> Brain Dead Familia. Żryj gówno.
<laughs> Zajebiste. To jest stary nuta, którą za parę lat, albo nie, nawet nie za parę lat, teraz powinno się puszczać rodzicom, którzy mówią, o, albo nauczycielom w szkołach, że o, gry cię zrobią złego człowieka. I puszczać im kurwa ten wers ze środka, gdzie to jest, to jest tutaj gdzieś.
Krew na rękach, Pękalski i Trynkiewicz pewnie grali dużo w Quake'a. Jeśli
<laughs> Ja pierdolę.
My little pony, my little pony, what is friendship all about?
Co to jest za wers? Fucking insane. No i Royson skomentował. Jaka mocarna prawda. Tak czułem, że to mi się do Roya skojarzyło od razu. Nie no, porąbane, porąbane. Da, mega dobra nuta. Potężna nuta.